Bitcoin w mniej niż 60 sekund. Wiesz, dlaczego w ogóle powstał? Wszystko zaczęło się tuż po wielkim kryzysie finansowym w 2008 roku. Ludzie stracili zaufanie do banków i tradycyjnych finansów. Wtedy pojawił się pomysł na Bitcoin. Jego główny cel był prosty: stworzyć pieniądze, które działają bez pośredników, czyli bez banków. Co go wyróżnia? Przede wszystkim ma twardy limit. Istnieje tylko 21 milionów sztuk i nigdy nie będzie ich więcej. To oznacza, że nikt nie może go sobie tak po prostu dodrukować, jak to bywa z tradycyjnymi walutami. Nikt też nie może zablokować twojego konta czy cofnąć transakcji. To właśnie dlatego wielu ludzi nazywa go cyfrowym złotem. Jest rzadki i bezpieczny. Jego cena potrafi jednak szaleć, prawda? Czasem rośnie, czasem spada. Zastanawiasz się, dlaczego tak się dzieje i co wpływa na te wahania. Jeśli chcesz poznać odpowiedź, zasubskrybuj kanał po więcej kryptociekawostek. Dzięki.